Hej, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Pawik, a to jest kolejny odcinek Q&A. W tle możecie słyszeć dzwony, które symbolizują godzinę 21. Nagrywam to w piątek, gdyż w sobotę mnie nie ma w domu. I będzie to najszybszy odcinek chyba w historii, bo pytań jest tylko 6. Zaczynamy. Assassin 08. Dużo zarabiasz hajsu na YouTube. Ja o tym mówiłem i będę mówił cały czas. Ja nie będę poruszał tematu na temat moich zarobków na portalu YouTube. Przemek Liczba. Czemu mówisz tak dużo M? Wyjaśnij. Nie wiem. Być może to jest jakieś przyzwyczajenie, jakiś tik, nie wiem. Niektórzy mają taki tik. Ja mam po prostu M. No nie wiem, jak wam to wytłumaczyć po prostu. Waldut 12. Pokażesz nam pieska. Z tej sprawy zostało tylko tyle, że pies jest zbyt duży i zbyt dużo leje, żeby był w bloku, czyli tutaj jest po prostu mojej babci, gdzie ma wybieg i może sobie latać i hasać i rosnąć, ale jest zajebisty piesek i naprawdę jest spoko. Karol Bieniek, spotkamy się. Ho, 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 ho. Chyba nie. A Kowalski 445. Polecasz kupić Assassin's Creed Antologii za 300 zł, wersja na Xboxa 360. Jeśli lubisz Assassin's Creed, w ogóle nie wiem, co się składa na antologię, nie? Bo to jest pewnie kilka części. Za 300 zł, no myślę, że się opłaca, bo to jest dosyć droga gra, szczególnie z tych nowszych, nie kosztują po 120, więc jeśli antologia, no antologia to zazwyczaj dwie. No ale jeśli jest kilka, no to się opłaca. Martycha, co sądzisz o Phonebloks? Zajebista rzecz, według mnie powinno być coś takiego i ja po prostu powinienem to opatentować, bo ja gdzieś tak może kilka miesięcy temu sobie myślałem, żeby był taki telefon jak komputer, że po kolei części moglibyście sobie dokładać, to by było zajebiste. I coś takiego będzie, więc to będzie zajebiste. Ja chcę pieniądze, bo to jest mój projekt. M4 AKS 7IU. Lubisz pierdzieć? Dziękuję, dziękuję, dziękuję. Aha, i to jest nowe tło. Zawsze oglądaliście mnie tam. Teraz jestem tu. Dlatego, że jest ciemno i mogę tak nagrywać. Bo jest ciemno za mną i nie przeszkadza słońce. Jest spoko. Otóż tak, to było na tyle dzisiaj. Jak widzicie, bardzo krótko to jest. Jeśli macie dość krótkich odcinków, to piszcie pytania w komentarzach. Bo to jest wasza wina, że są krótkie odcinki, nie moja. <laughs> Co w tym tygodniu? Na pewno Call of Juarez, na pewno Minecraft z Sześciennej Doliny. Na pewno minigamesy. No i szkoła, i szkoła, nie? Więc to tyle na dzisiaj. To jest 3 minuty filmu. No ale niestety ja na to nic poradzić nie mogę. Mogę wam zrobić sztuczne show. Jako sztuczne show mogę wam zaświecić klatą. Po raz pierwszy zdejmę koszulkę. <gasps> <laughs> Trolling. Ok, więc to było na tyle dzisiaj. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się ciepło. Do kolejnego zobaczenia. Cześć!